Mijał bezcenny czas. trzeciego września Warszawa. Tłumy spieszą pod ambasadę Wielkiej Brytanii. Tego dnia bowiem Wielka Brytania, wypełniając swe sojusznicze zobowiązania, wypowiedziała wojnę Niemcom. Zrobiła to również Francja. Mówiło się, że lada dzień na polskim niebie pojawią się francuskie eskadry bombowe, a na Bałtyk wpłynie potężna brytyjska flota. Z zagranicy napływały radosne informacje. pierwszego września w angielskim porcie rozpoczęło się ładowanie na polski statek Lwów czterech dział morskich i silników lotniczych. siódmego września polski attaché wojskowy raportował z Paryża. Francuzi wysyłają nam batalion czołgów z zapasem amunicji, samochody ciężarowe, sto traktorów, motocykle, amunicję, działa. Transportowe statki francuskie mają odejść z Marsylii za osiem do dziesięciu dni. Na morzu były już inne statki wiozące najbardziej niezbędną broń do rumuńskich portów, skąd miała zostać dostarczona do Polski. W tym czasie na polski front przybył Adolf Hitler. Ze swojego pociągu o nazwie Amerika przesiadł się do Mercedesa, aby dojechać na front. Na stacji Połczyn lokomotywy jego pociągu sztabowego cały czas pozostawały pod parą. Hitler obawiał się bowiem, że na zachodzie wojska francuskie mogą uderzyć. Dlatego chciał mieć możliwość jak najszybszego przejazdu na tamtejszy front. Jednakże ten front nie powstał.